Widok ticketu to jeden z najbardziej zaawansowanych widoków i najbardziej przydatnych widoków przy pracy w Responso. Jesteśmy w inboxie, klikamy sobie, wyszukamy sobie konkretny, konkretny ticket. Możemy sobie wejść tutaj. Na samej górze mamy menu, które pozwala nam prostsze, najszybsze akcje wykonywać, czyli możemy wrócić do inboxa, otworzyć ticket w nowej karcie, szybkie akcje, czyli stworzyć nowy ticket, zamknąć ten ticket, dodać nadawcę do listy kontaktów, ewentualnie wyłączyć następny autoresponder. Strzałki w prawo i w lewo mm, pozwalają nam przeskoczyć do następnego ticketu. Możemy też mm, dodać do tego ticketu konkretne zadanie. Jeżeli jest z tym związane i mamy taką potrzebę, możemy także ten ticket wy, wydrukować. Po prawej stronie mamy informacje na temat kontaktu i mamy też ogólne informacje na temat zamówienia związanego z tym ticketem. Jeżeli na przykład ono jest w systemie połączonym takim jak BaseLinker, to możemy sobie tu kliknąć, zobaczyć, jakie to jest zamówienie. Możemy się również przeklikać do niego, możemy także zmienić z tego miejsca bezpośrednio status tego ticketu, żeby szybko już go procesować w systemie takim jak BaseLinker. Mamy także podstawowe informacje o użytkowniku, które są zaciągnięte z systemów zewnętrznych. Mamy informacje o ostatnich zwrotach. Jeżeli klient wystawiał opinię na, na przykład na Allegro, to też się one tutaj pojawią. Jeżeli mm, przypisaliśmy do tego ticketu jakieś tagi albo zadania, też się tutaj te wszystkie informacje pojawią. Wiemy też, jaki agent obsługuje tego klienta, jaki zespół jest, w jakim zespole jest ten agent i ewentualnie kto obserwuje ten konkretny ticket. W głównym widoku ticketu mamy całą historię konwersacji, czyli wszystkie wiadomości wymieniane przez nas z klientem oraz wszystkie zmiany, na przykład statusu osoby przypisanej, które się wydarzyły w historii tej konwersacji, też tutaj mamy. Bezpośrednio każdą wiadomość możemy również a, przekazać dalej, klikając w trzy kropeczki, albo przetłumaczyć, jeżeli jest w języku, który nie jest dla nas w pełni zrozumiały. Jeżeli klikniemy sobie odpowiedź, mamy trzy opcje, albo odpowiedz, możemy stworzyć notatkę, która będzie widoczna, tak jak tutaj jest pokazany ten test na żółto, i możemy też przekazać wiadomość na zewnętrzny adres mailowy. Jeżeli klikniemy sobie odpowiedź, mamy także opcję ustawienia konkretnego statusu po wysłaniu tego ticketu. Mamy też podstawowe opcje związane ze sztuczną inteligencją, czyli wygenerowanie odpowiedzi, wygenerowanie informacji o zamówieniu. Jeżeli coś już napiszemy i chcemy zmienić formę na uprzejmą lub poprawić gramatykę, również możemy to zrobić. Oczywiście mamy też narzędzia związane z tłumaczeniem. Możemy napisać po polsku, a potem przetłumaczyć konkretną wiadomość na język, który nas interesuje, i możemy dodać załącznik. Po tym wszystkim klikamy wyślij i wiadomość jest wysyłana do klienta.